Cześć wszystkim, dzisiaj chciałam pokazać, jak zrobić bransoletkę z koralikami. Mam oto sznurek poliestrowy w kolorze białym i mam kilka koralików w kolorze czarnym. Tak więc zaczynamy. Tutaj obetniemy sobie sznurka o długości 40 cm na jedną stronę, czyli w sumie 80 cm. Nawleczemy sobie nasze koraliki. Tutaj w tym momencie mam nawleczonych 40 koralików i dzielimy sobie je na pół. Tutaj mam naszą połowę. Potrzebny nam jeszcze będzie sznurek, za pomocą którego będziemy robić nasz wzór. Zostawiamy sobie kawałek z przodu dłuższy naszego sznurka. Teraz tak, robimy węzełek, żeby nasze koraliki nam z przodu nie spadły. Zahaczamy sobie i będziemy zaplatać za chwileczkę. To jest lewa strona. Po dwa węzełki na każdą stronę będziemy robić. Teraz tak przesuwamy tą kulkę jedną do góry i robimy węzełki z tej strony. Będziemy tak zaplatać na przemian. Jeden, Drugim. Teraz kulka. Teraz koralik z drugiej strony i znowu robimy nasze węzełki dwa. Jeden i drugi. Przesuwamy z kolejnej strony naszą kolejną kulkę, nasz kolejny koralik.
Musimy pamiętać, żeby na końcu zrobić też węzełek. Tak oto wstępnie prezentuje się nasza bransoletka na ręce. Teraz musimy oczywiście dokończyć ją. Tutaj oczywiście te nasze końce obcinamy. Będziemy później przypalimy tutaj zapalniczką, żeby zakończyć nasze zaplatanie i żeby nam się nie porozchodziła bransoletka. Teraz tak, jeżeli mamy ją tutaj na ręce, musimy ją tutaj sobie ładnie złączyć. Bierzemy sznurek, zrobimy węzełek. Oczywiście kilka naszych splotów.
Teraz tak, mamy nasze zakończenie. Jeżeli pociągniemy za sznurki z bransoletki, zmniejszy się ona nam. Więc możemy sobie łatwo otwierać i zamykać. Te pozostałe końce obcinamy i resztę oczywiście będziemy przypalać zapalniczką, żeby nam się nie pootwierało. Teraz tak, dla ozdoby nawleczymy sobie tutaj jeden koralik, zrobimy węzełek i obetniemy resztę sznurka. I tak samo z drugiej strony. Patrzymy, żeby ta nasza długość tego sznurka, tej resztki była taka sama. Tutaj robimy. Tak oto prezentuje się moja bransoletka, już z przypalonymi ładnie końcami, żeby nasze węzełki się nie rozwalały. Więc tak, tutaj luzujemy sobie z pomocą, łapiemy, zaciągamy te dwa i tak oto prezentuje się na ręce. Możemy ją wykonywać oczywiście w wielu dowolnych kolorach. Może być sznurek czerwony, różowy, koraliki naprawdę w przeróżnym kolorze. Myślę, że każdy znajdzie jakiś kolor odpowiedni dla siebie. Więc zapraszam do oglądania i subskrybowania i do usłyszenia.